Marta Garbatowska, witam i zapraszam na podsumowanie wydarzeń tygodnia. Za nami wypełniona atrakcjami Wejherowska Noc Muzeów. W tym roku ratusz odwiedziła rekordowa liczba zwiedzających, około trzech tysięcy osób. Podobnie było w Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej.
Zorganizowana po raz siódmy Wejherowska Noc Muzeów przyciągnęła do naszego miasta wielu odwiedzających. W otwartym do północy ratuszu można było obejrzeć wystawę fotograficzną Wejherowianie w kronikach miasta oraz wystawę malarstwa Artura Kolby Strefa odlotu. Tłumy chętnych odwiedzały gabinet prezydenta i chętnie robili sobie wspólne zdjęcie z Krzysztofem Hildebrandtem.
Uważam, że ratusz powinien być otwarty dla wszystkich, nie tylko dla mieszkańców, ale dla wszystkich, którzy chcą go zobaczyć. I mniej więcej staramy się w ten sposób postępować nie tylko w Noc Muzeum, ale przez cały rok. A mnie cieszy, że właśnie w, ten, w tą noc, w ten wieczór mogę sobie spotkać z taką dużą ilością osób. Każdy coś tam powie, każdy też jakąś uwagę przekaże, które są bardzo cenne dla mnie.
Na wejherowskim rynku oglądaliśmy występy grupy cyrkowej, szczudlarzy, iluzjonistów oraz mimów. Ogromne zainteresowanie wzbudziło także malowanie karykatur na żywo. Niezwykły był pokaz ogni na rynku, będący połączeniem ognia, tańca oraz teatru. Artyści pokazali, że ogień jest nie tylko żywiołem, ale również formą sztuki. Również Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie przygotowało szereg atrakcji dla zwiedzających. Motywem przewodnim był wątek indiański oraz kaszubski.
Podobnie jak Indianie, Kaszubi też mają swoje grupy, można powiedzieć, że szczepy. Czy Indianie mają Siouxów, Apaczów, Komanczów. My mamy Beloków, Reboków, Młeżanów, Lesoków, więc my też mamy różne szczepy.
Występy muzyczne Indian, konkursy, wioska indiańska oraz specjalne namioty. To nie jedyna atrakcja. W pomieszczeniach muzeum można było zobaczyć wystawę carvingu, wystawę malarską pod tytułem Kaszubi wczoraj i dziś oraz mapę Pomorza z pięćset pięćdziesiątego roku.
Marszałek województwa pomorskiego, starosta wejherowski i starosta pucki spotkali się w sprawie budowy drogi z Wejherowa do Pucka przez Brudzewo. Trasa rozpoczyna swój bieg przy wyjeździe z naszego miasta przez Kąpino.
W budynku Starostwa Powiatu Wejherowskiego podpisano porozumienie w sprawie podjęcia działań na rzecz przygotowania do realizacji zadania polegającego na budowie drogi powiatowej Celbowo-Brudzewo-Wejherowo i przebudowie skrzyżowania tej drogi z drogą wojewódzką numer dwieście szesnaście w miejscowości Celbowo. Stronami porozumienia jest powiat wejherowski, powiat pucki oraz Urząd Marszałkowski. To jedna ze strategicznych inwestycji drogowych, która ma odciążyć ruch na drodze wojewódzkiej dwieście szesnaście i usprawnić połączenie drogowe między powiatem puckim oraz wejherowskim.
Jest to niezwykle ważna inwestycja, zarówno dla mieszkańców jednego, jak i drugiego powiatu. Mieszkańcy powiatu wejherowskiego mają, że tak powiem, skrócony dostęp nad morze, nie muszą jechać drogą wojewódzką dwieście szesnaście, mogą tutaj bezpośrednio. Poza tym dużo mieszkańców, mieszkańców powiedziałam, ale tych, którzy prowadzą działalność gospodarczą w powiecie puckim, bardzo się cieszy z realizacji tej drogi, dlatego że też ta działalność gospodarcza może jeszcze bardziej się rozwinąć.
Inwestycja przyczyni się także do bezpośredniego połączenia ze szpitalem wejherowskim. Mieszkańcy powiatu puckiego będą mieli dogodniejsze warunki, gdyż droga skorelowana będzie z istniejącą drogą z Wejherowa w kierunku Kąpina. Inwestycja wymaga przebudowy skrzyżowania z drogą wojewódzką dwieście szesnaście, stąd także uczestnictwo w projekcie Urzędu Marszałkowskiego.
Samorząd wojewódzki z pewnością dorzuci się do, tej, do tego porozumienia, przebudowując skrzyżowanie na drodze dwieście szesnaście, łączącej się właśnie z, z, z tą drogą powiatową. Ja przypomnę, że tego typu roboty drogowe są, są najdroższe i być może będzie to bardzo duże rondo, być może jakieś inne rozwiązanie techniczne, ale porozumienie spisane przez trzy strony, przez powiat pucki, powiat wejherowski i samorząd wojewódzki gwarantuje, że ta, ta droga zostanie wybudowana.
Modernizacja trasy obejmuje łącznie dwanaście kilometrów. Po stronie powiatu wejherowskiego znajduje się sześć kilometrów i tyle samo po stronie powiatu puckiego. Opracowanie dokumentacji potrwa do maja dwa tysiące siedemnastego roku i już w dwa tysiące osiemnastym roku ruszają prace.
trzynastego maja w Wejherowie obchodzono Święto Strażaka. Podczas uroczystości zastępca komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Gdańsku, brygadier Waldemar Miłejko, wręczył odznaczenia i awanse osobom wyróżniającym się w służbie pożarniczo-ratowniczej.
Aktualnie w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Wejherowo pełni służbę stu dziewięciu funkcjonariuszy i zatrudnionych jest pięciu pracowników cywilnych. W ubiegłym roku na terenie powiatu wejherowskiego powstało tysiąc pięćset dwadzieścia osiem zdarzeń, w tym pięćset osiem pożarów. Odnotowano też trzydzieści cztery fałszywe alarmy. W zdarzeniach tych śmierć poniosło dwadzieścia osiem osób, a czterysta dwadzieścia jeden zostało rannych. Poszkodowanych zostało też czterech ratowników. Praca strażników nie należy do najłatwiejszych. Pamiętajmy, że zapewniają bezpieczeństwo nie tylko mieszkańcom powiatu, który jest największym powiatem w kraju, ale także osobom przyjeżdżającym i przebywającym na terenie naszego powiatu. Święto Strażaka to doskonała okazja do wyróżnień i wręczenia odznaczeń oraz awansów. Podczas uroczystości starosta wejherowski Gabriela Lisius przekazała strażakom do użytku ufundowaną przez powiat kamerę termowizyjną i turbowentylator do oddymiania pomieszczeń. Oprócz Państwowej Straży Pożarnej również ochotnicze straże pożarne na terenie powiatu wejherowskiego rozwijają swoje możliwości ratownicze. Szczególnie dotyczy to piętnastu ochotniczych straży pożarnych włączonych do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego.
Niezwykłą staranność i ogromny trud włożono w wykonanie pracochłonnych prac plastycznych, a takimi niewątpliwie są drzewa genealogiczne oraz kroniki. Do tegorocznej, dwudziestej już edycji konkursu Szukamy własnych korzeni wpłynęło ponad sto prac.
Jak istotna jest znajomość własnego pochodzenia, przodków i rodziny od dwudziestu lat udowadniają młodzi uczestnicy konkursu Szukamy własnych korzeni. Dzięki Powiatowemu Zespołowi Placówek Oświatowo-Wychowawczych co roku podziwiać możemy wyjątkowe i niezwykle zachwycające prace w dwóch kategoriach: drzewo genealogiczne oraz kronika.
Celem konkursu jest przede wszystkim szukanie własnych przodków, odtwarzanie historii rodzin oraz poszerzenie wiedzy o własnym pochodzeniu.
A to udaje się uczestnikom doskonale. O potrzebie poznania swych korzeni świadczy chociażby rokroczna liczba uczestników. Do tegorocznej edycji wpłynęło ponad sto prac.
Okazuje się, że te drzewa genealogiczne są tak cenne i dla nich istotne, ponieważ są atrakcją wszystkich urodzin, świąt rodzinnych, gdzie przekazywane są podczas uroczystości, odtwarzane, oglądane, przypominają sobie, jak zostały te, te drzewa tworzone, ale również kogo już nie ma.
Najstarsze korzenie, jakie odnaleziono na potrzeby konkursu, sięgają wieku osiemnastego. W kategorii drzewo genealogiczne wśród szkół podstawowych zwyciężył Franciszek Formela z Nowego Dworu Wejherowskiego. Nagrodę specjalną otrzymały Klaudia Grubba oraz Maja Gelińska, obie z Bolszewa. W gronie gimnazjalistów laureatką została Julia Marchlewska z Rumi, zaś wśród szkół ponadgimnazjalnych Aleksandra Białk z Wejherowa. Natomiast w kategorii kronika pierwsze miejsce szkół podstawowych przyznano Julii Drewa z Bolszewa, natomiast w gronie gimnazjalistów za najlepszą uznano kronikę Agaty Palach z Bolszewa.
Rafał Karcz i jego podopieczni nie dają o sobie zapomnieć. Sukces goni sukces, tak najogólniej można opisać dokonania kickbokserów z Wejherowskiego Stowarzyszenia Sportowego. Przypomnijmy, że na początku maja zdobyli aż trzydzieści cztery medale w Krynicy Zdrój podczas Pucharu Europy. To jednak nie koniec. Jeszcze w maju sięgnęli po dziewięć medali na zawodach w Lesznie i dwa medale w Lidzbarku Welskim.
Leszno gościło ponad trzystu zawodników z czterdziestu dziewięciu polskich klubów kickboxingu. Mistrzostwa Polski rozegrano w dwóch kategoriach: Light Contact oraz Point Fighting, kadetów i seniorów.
Zuzia Kalbarczyk, faworytka turnieju, dotąd niepokonana jeszcze w Polsce, w, w point fightingu i w light kontakcie e, obroniła tytuł sprzed roku w Lubawie. E, zajęła pierwsze miejsce w kategorii do pięćdziesięciu kilo e, właśnie kadetek starszych w obu formułach, także podwójne Mistrzostwo Polski. Też Mistrzostwo Polski zdobyła Paulina Stęka w point fightingu, wicemistrzostwo Polski w, w light kontakcie. Mistrzem Polski po pięknych walkach został Filip Stark z Luzina.
Łącznie przedstawiciele Wejherowskiego Stowarzyszenia Sportowego na zawodach w Lesznie zdobyli dziewięć medali, w tym sześć złotych i trzy srebrne. Bohaterem zawodów okazał się także sam trener Rafał Karcz, który w kategorii seniorów wywalczył złoty medal Mistrzostw Polski w wadze do pięćdziesięciu siedmiu kilogramów.
Tydzień później, w dniach od szesnastego do siedemnastego maja, zawodnicy Wejherowskiego Stowarzyszenia Sportowego wywalczyli kolejne medale, tym razem dwa srebrne podczas Mistrzostw Polski w Lidzbarku Welskim.
A dziś w wydarzeniach to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w poniedziałek.